Witam ponownie. Po ponad 2 miesiącach wracamy do komiksów Marvela. Nie wiem jeszcze na jak długo, bo zwykle nie planuję odcinku z dużym wyprzedzeniem, ale z pewnością złapiemy trochę oddechu po 7 odcinkach z rzędu spędzonych w DC. Aby zachować jednak pewną logiczną ciągłość, zajmiemy się dziś kolejnym komiksem o łuczniku. Sokole oko i zasobność portfela to jednak jedyne, co łączy Olivera Queena i Clint'a Bartona. Ponadto rysunki w Green Arrow Quiver, choć poprawne, nie zachwyciły mnie. A to, co David Aja zrobił dla serii Hawkeye, nie uprzedzajmy jednak faktów. Zaraz się wszystkiego dowiecie. Nazywam się Joachim Tumanowicz, oglądacie Szafę z komiksami. Długo nie mogłem zdecydować się na zakup jakiejś historii z Marvel Now. Mimo że to od Marvela zacząłem znajomość z komiksami, kilka lat temu moje zainteresowanie tym wydawnictwem zaczęło słabnąć, a fatalny w moim odczuciu Secret Invasion był ostatnim gwoździem do trumny. Stosunkowo niedawno nadarzyła się okazja do odświeżenia znajomości z Domem Pomysłów, kiedy numeracja niemal wszystkich serii została zresetowana, a logo zaczęło dumnie głosić Marvel Now. Nie znam prawdziwych przyczyn takiego posunięcia, więc wydaje mi się, że Marvel po prostu poszedł w ślady DC, które rozpoczęło podobną inicjatywę kilka miesięcy wcześniej. W każdym razie o Marvelu zaczęto częściej i szerzej pisać, więc pomyślałem sobie, hej, czemu by nie spróbować? Zaraz coś zamówię. Nie chciałem jednak porywać się na żadną serię drużynową, bo nie bawi mnie śledzenie losów 10 postaci na raz. Poza tym, pozwólcie, że zerknę na ściągę. Marvel postanowił zacząć wydawać Avengers, Avengers Arena, New Avengers, Secret Avengers, Uncanny Avengers, Young Avengers, Avengers Assemble, Avengers AI, a w tym roku zaczną wydawać też Avengers Undercover i Avengers World. W niektórych z tych serii nie ma nawet Avengersów. Marvel, co ty odwalasz? Na szczęście znalazło się kilka serii, które zbierały bardzo przychylne recenzje. Jedną z nich był właśnie Hawkeye. Miałem lekkie obawy, czy postać, która jest w zasadzie tylko dostawką do Avengers, nie posiadająca żadnych supermocy ani rozbudowanej galerii złoczyńców, będzie w stanie zaoferować jakieś ciekawe przygody. Matt Fraction chyba tę obawę przewidział, ponieważ już w pierwszej scenie puszcza oko do czytelnika, gdy Hawkeye, lecąc z wieżowca ku chodnikowi, wylicza wszystkie gadżety i supermoce, które mogłyby go wyciągnąć z opresji. Niestety ma do dyspozycji tylko łuk i kilka strzał, więc uderza z impetem o ziemię, łamiąc większość kości i lądując na wiele tygodni w szpitalu. W tym właśnie miejscu staje się jasne, na czym Fraction ma zamiar zbudować siłę tej serii.
Clint Barton nie jest niezniszczalnym bohaterem łamiącym drzewa jak zapałki. Kiedy ktoś mierzy do niego z broni palnej, daje nogę. Kiedy przeciwnik ma przewagę 20 do 1, dostaje po zębach. Ale mimo to za każdym razem się podnosi i wraca po więcej. Pierwszy tom składa się z krótkich, pozornie niezwiązanych ze sobą historii, łączących się z czasem w luźną całość. Dzięki temu zabiegowi Fraction zapoznaje nas z bohaterami bez zbędnych dłużyzn i wprowadzeń. Poznajemy psa Hawkeye'a, jego sąsiadów i kobietę, dla której raz za razem pakuje się w kłopoty. Otrzymujemy unikalny wgląd w to, co robi Hawkeye, gdy nie ratuje świata razem z Avengers. Ze względu na to, że siła rażenia naszego bohatera jest zdecydowanie mniejsza w pojedynkę, przeciwnik, któremu będzie musiał stawić czoła, nie jest potężnym przybyszem z innego wymiaru czy 10-metrowym potworem z kosmosu. Są to wschodnioeuropejscy gangsterzy zajmujący się hazardem i drobnymi wymuszeniami, którzy kochają paski na swoich rajdowych minimolisach i sportowych dresach. I do każdego zwracają się per brachu. Jeżeli to, co powiedziałem, nie ma sensu, musicie to po prostu przeczytać. Hawkeye byłby bardzo przeciętnym komiksem, gdyby nie jego największy atut. Za oprawę wizualną jest tu odpowiedzialny David Aja. Umyślnie użyłem określenia oprawa wizualna, ponieważ nie chodzi o same rysunki. Kadrowanie, perspektywa, kadry w kształcie onomatopei. Każda plansza jest przemyślana w najmniejszym detalu. Jest to wynik pracy scenarzysty i rysownika z użyciem tzw. metody Marvela. Matt Fraction w wywiadzie dla ComicsAlliance.com przyznał, że choć jest odpowiedzialny za sporządzenie scenariusza, David Aja może go modyfikować i naginać według własnego zamysłu. Dzięki temu jego talent nie jest niczym skrępowany. Tam, gdzie jest to uzasadnione, kadry wypełniają niemal całą planszę, jednak większość stron jest usłana licznymi, małymi kadrami, które nadają wydarzeniom płynności. Właśnie ta płynność i filmowe kadry, ujęcie z helikoptera, ujęcie z maski samochodu, zbliżenie na skrzynię biegów, wszystko daje w efekcie wrażenie, jakbyśmy widzieli te wydarzenia w kinie, a nie w komiksie. Aja narysował niestety tylko 6 z 12 zawartych tu zeszytów. Dwukrotnie zmienił go hiszpański rysownik Javier Pulido, ale dzięki temu, że kolory dalej nakładał Matt Hollingsworth, zmiana nie jest drastyczna. Mam do wydawcy pretensje jedynie o jeden szczegół. Ostatni zeszyt z tego zbioru, czyli Young Avengers Presents numer 6, olejcie go. Nie wnosi niczego do fabuły, a graficznie pasuje do reszty jak pięść do nosa. Obok sagi jest to jedna z najlepszych nowych serii, jakie miałem okazję czytać w zeszłym roku. Serdecznie polecam szczególnie wydanie w twardej oprawie, ponieważ, jak zauważył jeden z widzów, kosztuje $1 więcej, a w zamian otrzymujemy, oczywiście poza twardą oprawą, większy format, który przy tak fantastycznych planszach jest rzeczą obowiązkową. To tyle na dziś.
Tuż przed nagraniem tego odcinka stuknęła nam druga setka widzów na YouTube. Serdecznie dziękuję wszystkim, którzy subskrybują ten kanał i są tu z nami co tydzień. Zaraz zaczynam pracę nad odcinkiem specjalnym i zostawiam Was z pytaniem. Jakie jeszcze serie wydane pod szyldem Marvel Now są warte polecenia? Dajcie znać w komentarzach i wypatrujcie kolejnego odcinka. Trzymajcie się!